Zobaczymy, czy nic się tutaj nie będzie dziać.
Więc chodzę wściekły!
Hej, cześć! To jest kolejny odcinek z serii Projekt Gruz. Ja jestem Malinaa i witam Ciebie bardzo serdecznie na tym kanale. Dzisiaj zacznę od tego, że ostatnio wybiło dokładnie tyle subskrypcji, za co bardzo dziękuję i właśnie z tej okazji będzie palona guma. No to mordy, dzięki za 2000 subów. Na początek muszę wymienić rolkę napinacza i tą drugą rolkę prowadzącą, tak się to chyba nazywa, ponieważ moje jakiś czas temu już reanimowałem, przedłużyłem ich żywot, no ale nadszedł taki czas, że one już klękły, także postanowiłem zamówić nowe. Paczka już do mnie przyszła, idę ją rozpakować i biorę się za wymianę. Trochę przeczyściłem ten napinacz, przykręcam tą rolkę, tutaj jest druga. Jak będziecie szukać tej rolki, to bardzo ważne, żeby dobrą dobrać, odpowiednią, bo ta nie pasowała do tego napinacza z tego silnika. Na szczęście miałem napinacz z E36, bo mi jeszcze został, z M52, no i do tego pasuje. Kwestia jest po prostu tego otworu i osadzenia. Ale da się to wymienić, nie trzeba kupować całej części. A to całe jest dość drogie, bo kosztuje tam chyba z 250 zł. Więc to już jest kwota. A to koło kosztowało 3 dyszki. Rolki wymienione, niestety dalej coś piszczy. No i to chyba jest alternator, natomiast to nie teraz, bo teraz pora na drugą paczkę. Już ją wcześniej rozpakowałem. To jest chłodnica płynu do wspomagania z BMW e39. I mam taki pomysł, żeby właśnie to wsadzić do siebie, tak żeby mieć już spokój na lato i nie przejmować się tutaj niedomaganiami ewentualnymi układów wspomagania. Wezmę to na początku trochę oczyszczę, rozkręcę A następnie zabiorę się za rozkręcanie swojego układu u mnie pod autem. No i zobaczymy, czy to będzie pasować, bo szczerze mówiąc nie jestem do końca przekonany. Ale najwyżej po prostu oddam te węże do ponownego zakucia. No dobra, ale koniec gadania, koniec otwierania tych paczek. Ja się idę przebrać i biorę się za robotę. Koło sobie zdjąłem, podniosłem tutaj auto. No i tak, użygane tu jest wszystko tym płynem, a winowajcą jest ten przewód. On puszcza i to chlapie tutaj na to wszystko. I teraz pomysł jest taki, żeby go wykręcić, dać ponownie do zakucia, a jeszcze oprócz tego wsadzić tutaj w układ tą chłodnicę, która leży tutaj. O, proszę bardzo. I to powinno pomóc. Zobaczymy. Trochę porozkręcałem tych przewodów. Tak to w tym momencie wygląda. Zacząłem sobie tutaj wpasować tą chłodnicę i ona tutaj wejdzie między chłodnicę wody a chłodnicę klimy idealnie. Chwycę ją tylko tutaj od góry jakąś trytką. Tu będzie miała wyjścia. Jeden pójdzie prosto do zbiorniczka, no a drugie na dół już do magla. Siemaneczko, dzisiaj jest kolejny dzień. Wczoraj trochę mało kręciłem, no ale to strasznie brudna robota. Wszędzie mnóstwo tego oleju i tak dalej, no ale nieistotne. Dzisiaj udało mi się zakuć ten przewód na nowo. Proszę bardzo. O, tutaj jest inna końcówka i mam nadzieję, że to będzie pasować.
Nie było to drogie. No to co, biorę się za skręcanie tego, jak wszystko będzie ok, to za moment zabieram się za jakiś test. No i mam nadzieję, że to będzie teraz już szczelne. Swoją drogą na przymiarkę założyłem wczoraj Styling 6. No auto od razu się lepiej prezentuje. To jest opona w rozmiarze 205/55, to jest felga 16-calowa. I chyba na ten sezon przyjdzie właśnie opona w tym rozmiarze. Poprzednio miałem 215/45 i może wyglądało to troszkę lepiej, natomiast no, zmuszało mnie to do pójścia bardzo w dół, jeśli chodzi o fitment. Przez co no, ta odległość była bardzo niska, a ja po prostu najzwyczajniej w świecie takiej potężnej gleby nie chcę. Więc tutaj w tym wypadku poszedłbym jeszcze o jakieś 2 cm w dół, może centymetr. Nadkole będzie trzeba zrolować, ponieważ tutaj będzie trochę obrywać. No i myślę, że to powinno wyglądać dobrze. Ogólnie już jest nieźle, już jest dużo lepiej. Tu mamy ET20, a tutaj ET47. A rozmiar opony jest taki sam, co ciekawe. W ogóle to muszę trochę to auto opłukać, bo jest strasznie brudne. No i dobra wiadomość jest taka, że udało mi się tutaj wpasować. Tutaj fajnie panowie zrobili taką opcję, że to jest jakby ruchome i to sobie dopiero skręcę, więc ekstra. I co, skręcam to, zakładam pasek, zalewam płyn, odpalam i zaraz się okaże, czy to coś pomogło, czy nie. Wszystko poskładane, nic nie cieknie, kierownica fajnie, lekko chodzi. No trzeba trochę pojeździć, zobaczymy, czy nic się tutaj nie będzie dziać. Natomiast na pewno muszę jeszcze zajrzeć do tego alternatora, bo tak jak może to słychać, on troszeczkę tam świszczy. Na koniec raz jeszcze bardzo dziękuję za 2000 subów. W tej okazji myślę, że zrobię małe rozdanie. Do zgarnięcia będą dwa, może trzy zestawy moich wlep Gruz jest Gruz. Swoją drogą, jeśli chodzi o te wlepy, to ostatnio dostałem info od jednego z widzów, że naprawdę dodają sporo mocy, także tutaj macie teraz film i fotę dla potwierdzenia.
A żeby zgarnąć wlepy, wystarczy subskrybować ten kanał, dać lajka i napisać jakiś kreatywny komentarz. Ja się już z wami żegnam w ten piękny, słoneczny dzień. Zaraz zabieram się za montaż tego odcinka. Jak zawsze bardzo dziękuję, że zobaczyłeś do samego końca i widzimy się w kolejnym odcinku Projekt Gruz. Cześć!